Siemaneczko, z tej strony SHARPI, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa na serii Amerykański P G R. Dzisiaj zaczynamy od Big Buda, bo tak jak zapowiadałem, będziemy y, dziś siać, więc zakupiłem już sprzęt solidny. Y, musiałem wziąć jeszcze sto tysięcy pożyczki, no ale chcąc nie chcąc, żeby tu się dało, dało się pracować na tych polach, no musimy mieć sprzęt. Więc ja sobie go ładuję i lecimy z siewami. Ajajajajajaj. Nie chciałem. Dobra, ładujemy wszystko za koleją. Trochę tego potrzebujemy, więc załadować to do pełna i lecimy z tym, z tematem. Dobra, teraz lecimy z ziarnem. Załaduję sobie ziarno i widzimy się. No w sumie nie ma sensu przerywać, no. Chociaż muszę dziesięć palet ziarna naładować, choć nie mam chyba nawet tyle przywiezione, więc nie załadujemy do pełna. Mam, widzę, z tego co widzę, to mam tutaj jeszcze pięć palet. No ale myślę, że tyle aż nam nie pójdzie, więc możemy już składać i wycofujemy z tym zestawem. Powiem wam, że ten zestaw to jest, no jest mega wielki. Dobra. Ja sobie złożę ten, to wszystko. I dobra. Biorę się za rozkładanie powoli. Bo muszę sobie ustawić szerokość roboczą, bo tu akurat bez G P S-u będzie ciężko siać. Ja Was na samym starcie chciałem zachęcić do zasubskrybowania, skomentowania, złapkowania filmiku. Mam nadzieję, że odcineczek będzie się podobał. I tak. Kurde, muszę, chyba będę musiał cofnąć, a z tym siewnikiem cofnąć nie będzie takiego psiup. Dobra. Chcę zrobić w pierwszej kolejności poprzeczniaka. Dobra, ja sobie ustawię G P S-a szybko. Yy. Ciekawe, czy to mi w ogóle G P S zadziała. Czekajcie, jakoś, jakoś to się przestawiało. Coś takiego by to było, tylko... Yy, czekajcie, bo ja tu mam szerokość robocza osiemnaście metrów, tu musimy wyzerować. Yy, yy, i jeszcze trochę w bok.
Widzicie jeszcze trochę. Dobra. No i startujemy z robotą. Opuszczamy siewnik i ogień. Niestety troszkę się pobujam nam. Czekajcie, ja sobie zredukuję, bo widzę, że myślę, że tak ósemką maksymalnie możemy jechać. Chociaż widzę, że dosyć, ten siewnik dosyć dużo, dużą prędkość pozwala. Bo osiem, mamy już osiemnaście. No, osiemnaście na godzinę, więc bardzo fajnie. Myślę, że uda nam się to na odcinku zasiać tym siewnikiem. Mam przynajmniej taką nadzieję, że się uda. Ja Was na samym starcie chciałem zachęcić do zasubskrybowania, skomentowania, złapkowania filmiku. Chociaż nie wiem, czy tego nie mówiłem. Zwiesiłem się chyba. Więc tak, no w kolejnym odcinku będziemy lecieć z yy, już z, z, z zbiorem kukurydzy. Na to wychodzi. Czekajcie, ja sobie tutaj też przestawię G P S a, bo w drugą stronę też będę robił poprzeczniak, ale to dopiero yy, później. Yy, tak, w następnym odcinku będziemy sobie lecieć ze zbiorem yy, sorgo chyba, jeśli się nie mylę, teraz będzie w tej kolejności. Tak, sorgo już jest do zbioru. No i później zostanie nam słonecznik i kukurydza, no ale to w późniejszym czasie. Tylko że kukurydza pójdzie na kiszonkę prawdopodobnie, tylko że wypożyczę sobie yy, tą yy, sieczkarnię prawdopodobnie. No bo chciałbym kiszonkę na sprzedaż ogarnąć. No powiem wam, że zestaw mega. Ja sobie aż zrobię jakiegoś screena. No jest czym siać, że tak powiem. Czekajcie, zredukuję troszkę niżej, niech na wyższych obrotach leci. No niestety tutaj... A, i zainstalowałem sobie mody. Aha, tylko tu nie uruchomiłem modów, kurde. Yy, bo myślałem, bo za-, zainstalowałem sobie mody typu Follow Me. Yy, nie zaznaczyłem po prostu przy włączaniu w save'a. Follow Me i... Kurde... Wyleciało mi z głowy, jak się nazywał ten drugi. Yy, ale one będą mi pomagać przy pracach tak naprawdę na, yy, przy żniwach, przy takich rzeczach, bo dużo lepiej się sprawuje, szybciej się sprawuje to niż pracownik, więc będą mi długo, dużo pomagać.
Troszkę tam sąsiadowi zasiałem, ale tu nic. Nie chciałem. Mam nadzieję, że się nie obrazi. Yy, dajcie znać w komentarzu, co byście chcieli jeszcze na tej serii, żebym w pierwszej kolejności zaczął. Mam nadzieję, że yy, doradzicie, bo chcę robić coś, co wam się będzie podobać. No, kurde, nie mogę się napatrzeć na ten zestaw. No i z tym, że jeszcze mam większe zestawy po-, pościągane, bo ściągnąłem jeszcze mody z większymi jeszcze zestawami. No tylko to już na późniejszy czas, bo nie chciałem brać aż tyle pożyczki, bo musiał jeszcze dodatkowe sto tysięcy pożyczki wziąć. No a to już w późniejszym czasie na spokojnie sobie ogarniemy. Dobra. No chociaż może być ciężko zrobić całe to, to pole, bo ono jest ogromne. Naprawdę jest ogromne pole. Dobra, przełamiemy się tu. Czekajcie. Ja sobie przestawię jeszcze G P S-a do tej strony i od tej strony będę leciał już z tematem całe, całe pole, żeby już nie przestawiać tego G P S-a trzydzieści razy, tylko już lecieć sobie od tej strony. Tak, to już powinniśmy mieć pierwszy stopień nawiezienia od razu. A i oczywiście mamy tutaj zainstalowane buraki, marchew i pasternak, te najnowsze D L C, yy, D L C Premium, yy, Premium Expansion. No, no bo tu też będziemy mogli zadziałać z tymi wielkimi, yy, sprzętami. Z, yy, czyli coś typu, czekajcie sobie wezmę tutaj, yy, coś typu tego, tych, tych, y, kombajnów. No i po to też właśnie chciałem sobie, ściągnąłem sobie te mody Follow Me i, yy, czekajcie, jak to się nazywało? Kurde, no wyleciało mi z głowy, nie przypomnę sobie teraz. Yy, nie autodriving, tylko coś, tak, coś jakoś inaczej. No, że y, pracownik jeździ w koło na przykład pola, a nie zawraca na każdym, y, na każdym, za każdym razem, tylko jeździ sobie dookoła pola, mogę, mogę dodatkowe kursy sobie wyznaczać, wszystko, więc to jest duży plus. A i ogarnąłem, że popatrzyłem, sprawdziłem sobie i pracownicy te, w tym farmingu działają dobrze z odwożeniem, y, odwożeniem wszystkiego, więc ja sobie też, y, wziąłem i będę używał teraz pracownika do odwożenia, do takich rzeczy, że ja nie będę musiał po prostu wszystkiego robić, tylko pracownik będzie mi dużo pomagał, bo no z tym był problem właśnie, że nie miałem, nie miał mi kto pomóc. No ale teraz jak, jak mam to ogarnięte wszystko, to będzie jak, jak, to, jak z tym działać po prostu. Troszkę się jąkam, przepraszam was bardzo za to, ale no, no jakoś tak wyszło.
Co, by tu, co my tu mamy? Tak, na pewno będziemy musieli zakupić sobie kury. I to dosyć dużą ilość, bo jeśli się nie mylę, to ten kurnik jest na pięćset chyba sztuk? Czy na pięć tysięcy? Czekajcie, aż sobie zerknę, bo nie pamiętam nawet, ale chyba na pięć tysięcy kur, nie garderoba. Tylko budowa i czekajcie, zwierzęta, kury i to było to chyba. Tak, na pięć tysięcy kur. Chociaż to był chyba ten. Czekajcie, ja sobie zerknę aż szybko. Bo nie wiem, który ja to postawiłem. Ten. Więc to jest na pięćset kur. Aczkolwiek nie wiem, czy... W sumie nie wiem, czy nie pójdziemy w większą ilość, czyli te, na ten pięć tysięcy kur, czy tego nie sprzedamy jeszcze. No bo w sumie wbudowany mamy trzysta sześćdziesiąt kur, więc to nie jest nic dużo większego. Więc ja sobie to od razu sprzedam, a postawimy sobie w następnym odcinku yy, ten większy. No jedź. Stój, gościu. Jak nie chcesz zostać zmiażdżony. I lecimy sobie dalej. Yy, myślę, że no pół pola jakieś ogarniemy na odcinku, resztę będę musiał ogarnąć poza. Jak ten ciągnik będzie się zachowywał na najwyższym biegu? No daję radę, więc nie muszę redukować. Będzie szybciej, szybciej będę miał trzy zawrotki. Nie będę musiał kombinować. Na pewno tu będziemy lecieć z opryskami na tej serii dosyć mocno, żeby tych chwastów się pozbyć. Chwastów się pozbywać. No kamieni, kamieni nie mam na tym polu. No nie wiem jak te pola. Tutaj mamy zachwaszczenie chyba ogromne, właśnie z tego co widzę. No i tu mamy wzrost plonów. Jeszcze przynajmniej z tego co na to wychodzi, że dwa miesiące. Dobrze mówię? Tak, dwa miesiące i będziemy mogli zbierać. No tu mamy już, a nie, w sumie za miesiąc możemy dopiero zbierać. <clears throat> Czyli jednak yy, się pomyliłem. Oj, jednak nie daje rady ciągnik. Tu jest aż, yy, tu jest aż czterysta pięćdziesiąt koni wymagane do tego yy, siewnika, więc no on niestety potrzebuje mocy. No i tu mam jeszcze ściągnięty takie, takiego na też czterysta pięćdziesiąt koni. Tutaj mamy na pięćset dwadzieścia koni dwadzieścia trzy metry, ten ma dziewiętnaście i pół metra, ten ma dwadzieścia, ten ma osiemnaście, ten ma dwadzieścia i pół metra i tu jeszcze jeden chyba miałem ściągnięty trzydzieści metrów właśnie. Tylko że on już potrzebuje sześćset koni, więc tu już będziemy musieli zainwestować w większe sprzęty, bo, no bo nie będziemy, nie będzie szansy po prostu tym pracować, już jeszcze większy niż ten Big Bud. Tylko że ja chyba wziąłem tego słabszego Big Buda, jeśli się nie mylę. Jeśli dobrze pamiętam, a jest jeszcze chyba większy Big Bud.
Duże ciągniki i... Bo ja wziąłem chyba tego. Nie, to jest ten tysiąc... A, ja wziąłem tego, a mamy jeszcze te tysiąc sto, więc ja sobie je, je prawdopodobnie kupię. No tu jeszcze mamy takiego John Deere'a do pięciuset trzydziestu koni. No ale to już to jest raczej za słabe na nasze, na nasze sprzęty, które będziemy mieli, więc raczej zainwestujemy w późniejszym czasie od razu w te ogromne. No i będę chciał się tu zająć bawełną. Po to ściągnąłem właśnie tutaj te kombajny, że będziemy mieli miliona, ponad milion, no to inwestuję w bawełnę. Bo tu jest ten oryginalny ma tylko szerokość sześć metrów, a ten ma jedenaście cztery metra, więc no dlatego pobrałem sobie większego, no bo nie oszukujmy się, za małe to jest na, na pracę na dużych polach. To jest takie, no żeby w miarę to szło jakoś szybko, no to jednak potrzebujemy dosyć duże sprzęty. No i z bawełną też będę chciał się zająć. Tylko tutaj w, w pierwszej kolejności zajmę się takimi rzeczami jak wełna yy, i bo bardziej, to znaczy tak, chciałbym się tutaj zająć na tej serii bardziej takimi rzeczami, które są na razie nieosiągalne przez serię główną z farminga, yy, bo no nie oszukując się, chcę robić tutaj rzeczy, których nie mogę robić na innych seriach. Dlatego też będę chciał się zająć bawełną, yy, trzciną cukrową, bo mamy sprzęt do trzciny cukrowej, jakieś niewielkie pole, można by było zasiać trzciny cukrowej i bawić, yy, lecieć z trzciną cukrową na, yy, na cukier, bo też są, tu, tu już takiego wielkiego nakładu nie potrzebujemy, bo yy, produkcja cukrownia, gdzie to było cukrownia? O, cukrownia kosztuje osiemdziesiąt tysięcy i do tego sprzęty kosztują coś koło pięćset tysięcy, żeby już tak solidnie zastartować. Więc, no bo tutaj mamy trzysta pięćdziesiąt tysięcy i do tego musimy mieć jeszcze przyczepy dosyć duże i możemy startować. Przyczepę chociaż jedną dosyć dużą, więc i możemy startować, więc nie ma problemu z tym i tu sobie to ogarniemy. No myślę, że jakbym miał jeszcze z drugie tyle odcinka, to bym ogarnął całe to pole, no ale niestety one, to by mi zajęło zbyt dużo czasu. No i raczej byście, by wam się nie chciało oglądać tak długich siewów. A myślę, że taki odcineczek piętnaście minut siewów w, w miarę możliwości będziecie chętnie oglądać. Yy, dajcie znać, co byście, co byście powiedzieli na live z yy, najnowszego dodatku, bo chciałbym zrobić jakieś live w najbliższym, w niedługim czasie, ale no nie wiem, czy będą chętni do oglądania tego, bo w sumie powiedziawszy, jest nas jeszcze dosyć mało i nie wiem, czy byście mieli ochotę oglądać takie rzeczy. Więc tak, no co będę przedłużał. Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcineczek się podobał. Dzięki za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. Trzymajcie się, cześć.